Najpierw straszyli nas tym wirusem, że będziemy umierać masowo, miliony ludzi będzie na ulicach leżało. Tego nie ma. A teraz straszą nas Putinem, że będzie zabijał Polaków, wejdzie do Polski, na Ukrainę to już tam wszedł. No i gdzie to zabijanie? Na razie nie ma, proszę Państwa. Nie słuchajcie telewizji. Media nadają zawsze, przekręcają. To jest propaganda. A wy słuchacie i się programujecie. I wasza uwaga jest odwrócona w tej chwili. Pamiętajcie, że największym wrogiem człowieka to jest strach, lęk. Od tego można zwariować. Przestańcie się nakręcać, przestańcie się bać. Za waszymi plecami teraz coś knują. Wewnątrz kraju macie wrogów. Chcą restrykcje wam wprowadzić, obostrzenia jakieś. Na tym się skupcie. A może się okazać, że ta inwazja na Ukrainę pomoże temu krajowi, że tam nie będzie tych, tych, tych obostrzeń. Proszę Państwa, i, i jak widzę, Putin nie chce cywilów zabijać. To władze ukraińskie wystawiły ludzi na ten atak Rosjan, bo tam wstawili jakieś rakiety tam, gdzie ludzie żyją. I czekają, aż Putin uderzy, będzie zabijał, a on tego nie chce zrobić. Więc nie jest takim złym człowiekiem, jak go przedstawiają. A że przekręcają jego zdania, no to można łatwo usunąć i sklejać coś innego. Dzisiejszy editing jest tak doskonały, że człowiek się prosto nie połapie. Przestańcie się bać. Patrzcie na swój kraj, co się dzieje, co rząd robi, co chce dla was zrobić, czy ulepszyć życie, czy pogorszyć. No, tego wam życzę, żebyście e, trzeźwo myśleli, żebyście nie, się nie dali manipulować. Nara.